Cześć, dziś jest sobota, więc sobie nagramy z tyłu hali. A gościem naszym jest samochód, który dosyć często u nas gości. Mamy Astrę w hatchbacku w benzynie, mamy Astrę w kombi w benzynie. A były pytania właśnie o taką troszeczkę nowszą, bo tam mamy 12, 10, 13 roki, o coś troszkę młodszego i w dieslu. No to jest 2015 rok, samochód przywieziony z Niemiec. Samochód przywieziony z Niemiec. O, tak go obejmiemy całego. W dieselku 1.6, 136 koni, 320 Nm, 10 sekund do setki, ponad 200 km prędkości maksymalnej. Ktoś powie, silnik 1.6, mało. No moi drodzy, mało. A jak wam powiem Passat 1.9, 130 koni, a no to każdy powie, Passat taki, to Passat B5 130-konny to był wariat. Ależ to jeździło. No to zobaczcie, Passat 130-konny miał 6 koni mniej. No ale znawcy tematu doskonale wiecie, że przecież tutaj w dieslu jeździ się nie końmi mechanicznymi, tylko momentem obrotowym. No to taki Passat miał tego momentu 310 Nm, tu mamy 320. Czyli tutaj naprawdę w połączeniu z sześciobiegową skrzynią ten samochód jest bardzo dynamiczny. Dla porównania również oplowski silnik 170-konny z tych lat dwulitrowy ma newtonometrów 350, a więc ledwie 30 więcej. Producent obiecuje nam tutaj bardzo małe spalanie, wręcz bym powiedział, że no zuchwale przechwala się, że tutaj to spalanie może być mniejsze niż 4 litry na 100, jeżeli jedziemy 90, a rzadko kiedy powinno przekraczać 5. No ja mam tu na komputerze w tym samochodzie spalanie 6,2 z długiego okresu czasu, czyli no to jest realne spalanie. Takie spalanie w tym wozie ktoś jeżdżąc po Niemczech miał. Samochód oszczędny, dynamiczny, bardzo ładny. Przejdziemy standardowo do bagażnika. Aha, mamy zatrzaśnięte tutaj wszystko. Mamy zatrzaśnięty bagażnik. Go sobie może kluczykiem otworzymy. Bagażnik ma, moi drodzy, 500 litrów. O, bagażnik się otwiera. Tu mamy taką matę. Nie mamy rolety. Od razu pokazuję Wam w filmie, żeby... Ale mamy taką, o, ala krateczkę. Żeby później ktoś nie mówił, że myślał, że była, a nie ma. Mamy koło dojazdowe, bardzo miło, bardzo fajnie. Mamy nieruszoną nigdy podłogę od żadnego, od jakiegoś tam uderzenia w tył. Wszystko jest fabryczne. Czysta podsufitka. 500 litrów na 1550. Proszę bardzo. Niemiecka apteczka, trójkącik. Wszystko Tak jak ktoś zostawił, jest. EcoFlex, czyli samochód jest wyposażony w takie różne aerodynamiczne, fajne owiewki, które no właśnie to spalanie nam troszkę zmniejszają. Miejsca sporo. Ja jestem odsunięty mocno, miejsce dalej jest. Elektryczne szyby z tyłu. Wiele z takich asterek ma szyby na korbki. Sport fotel. Tu możemy sobie to wysunąć. Tu możemy sobie wszystko zrobić. Wyposażenie. No jak na Opla Astrę całkiem niezłe. Odpalimy go sobie tutaj. Mamy wielofunkcyjną kierownicę, mamy tempomat, mamy sterowanie radiem i telefonem z kierownicy, Bluetooth. Tutaj mamy kolorowy wyświetlacz, mamy oczywiście też nawigację. Proszę bardzo, nawet tutaj nam pokazuje, że jesteśmy w Alei Krakowskiej 63, ale w głębi posesji na samym końcu, dlatego tak daleko. Zobaczcie, podgrzewane fotele i podgrzewana kierownica. No nie każde droższe auto to ma radio z tych lepszych. No i zobaczcie, co tu mamy jeszcze. Z tego się na pewno ucieszycie. Mamy kamerę cofania. Fajnie. Przyznacie, że fajnie. Miło, że jest kamera cofania. Auto ma 226 tysięcy kilometrów oryginalnego przebiegu. Są też czujniki parkowania. Co za tym idzie? Auto zostało przez nas dokładnie sprawdzone, przejrzane. Nasz mechanik powiedział, że konieczna jest i to na już wymiana rozrządu, bo ten rozrząd może komuś się niebawem skończyć. Wiadomo, nie chcemy samochodów na rękojmi naprawiać, nie chcemy was stresować. Wolimy zrobić coś profilaktycznie, niż jak już się zepsuje. Wymieniliśmy rozrząd. Rozrząd w tym samochodzie jest taką dosyć problematyczną sprawą, bo jest po pierwsze łańcuch, po drugie trzeba wyjąć skrzynię i rozebrać pół silnika, żeby ten rozrząd wymienić. Niemniej jednak jest to dokonane. Jak rozrząd, to oleje, filtry, a do tego macie jeszcze, zobaczcie, nowe opony. Sporo mamy samochodów z nowymi oponami ostatnio, bardzo fajnie. Także cóż, wsiadać i jechać tutaj. Nawet tego tak zwanego pakietu startowego, tego serwisu olejowego nie trzeba robić. Jeżeli ktoś z Was planuje za miesiąc, jak się skończy szkoła, jechać do Chorwacji na wakacje, no to właśnie może, moi drodzy, tym pięknym autem. Zapraszam i polecam.